Zakończyły się szachowe zmagania w ramach Otwartej Ligi Mazowieckiej w sezonie dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia. Dwie ostatnie rundy, dziewiąta i dziesiąta, zostały rozegrane w niedzielę dziewiątego lutego w legionowskim ratuszu. Przy szachownicach spotkało się dwanaście drużyn startujących w lidze. Nie bez szans na najwyższe miejsce na podium miał Legion Legionowo. Szachowa niedziela w ratuszu zaczęła się od meczów półfinałowych, które miały wyłonić drużyny walczące o miejsca na podium.
W fazie play-off decyduje w zasadzie ten, ten jeden mecz, także e, jeszcze się mecze nie skończyły, niewykluczone, że drużyna, która do tej pory e, jak gdyby zgromadziła najwięcej punktów, wcale do tego finału nie awansuje.
W takiej sytuacji znalazł się właśnie legionowski Legion.
Jesteśmy w fazie meczu półfinałowego z drużyną z Chylic. Aktualnie prowadzimy, jest wynik dwa do jednego. Natomiast toczy się jeszcze gra na pierwszej desce, gdzie w przypadku naszej przegranej będzie remis w meczu, natomiast ze względu na regulamin, czyli remis w meczu, to wtedy decyduje kolejność na wynik na deskach. No więc jeżeli przegramy, to przegrywamy mecz, natomiast jeżeli koledze uda się osiągnąć remis lub wygrać, no to będziemy w finale.
Niestety sprawdził się ten czarny scenariusz i Legion musiał się zadowolić walką o trzecie miejsce. Jego rywalem był Skoczek Trojański. W meczu o brąz zespół z Warszawy okazał się jednak lepszy i legionowianie ostatecznie zajęli miejsce tuż za podium. Rywal Legionu z meczu półfinałowego, czyli Laura Chojnice, był drugi, a otwartą Ligę Mazowiecką sezonu dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia wygrał Promyk Ciechanów. Druga drużyna Legionu ligowe zmagania zakończyła na jedenastym miejscu.
Z roku na rok poziom jest coraz wyższy, mamy dużo juniorów, juniorzy bardzo szybko potrafią robić postępy. Dzięki temu, że szach jest tym takim sportem multiwiekowym, pozwalają mierzyć się bardzo dorosłym zawodnikom, często z dziećmi, ale to wcale nie znaczy, że ci starsi zawodnicy mają nad nimi przewagę. Dzieci niejednokrotnie szybciej łapią schematy, częściej szybciej myślą i dzięki temu te partie potrafią być bardzo zróżnicowane, też bardzo równe.
Najlepszym przykładem na to, że już najmłodsi szachiści mogą rywalizować z bardziej doświadczonymi zawodnikami, jest dziewięcioletnia Milena Kordys, zawodniczka drużyny Laura Chylice.
Dlaczego w ogóle zaczęłaś grać w szachy? Co ci się w tej grze podoba?
No, że jest w ogóle po prostu fajna.
A trudna?
Trochę.
Na czym polega trudność?
No, że trudno czasami jest wygrywać, czasami trudno jest myśleć, że nie wiem, jaki ruch wykonać czasami.
Trzymajmy kciuki, aby w następnej odsłonie otwartej Ligi Mazowieckiej Legionowi poszło zdecydowanie lepiej.